Kolejny dzień. I mamy poszukiwania w wodzie. Zobaczymy, co padnie dzisiaj. O, dołów na razie nie widać żadnych wielkich, także myślę, że tutaj nikogo nie było. A nawet jak ktoś był, to na pewno coś mi zostawił. Także do pierwszego sygnału. Było jak kapsel. A jest Zetka. dwa tysiące dwadzieścia jeden. Sygnał pięćdziesiąt, ale to jest chyba jakaś folia aluminiowa. Większa. Się wydaje. Albo nie. Pierścioneczek pęknięty. Taki dziecięcy. Bicie P B L T. Ja go zepsułem. Chyba sitem. Gdzie? No. Pięknie. Pierścioneczek wyszedł. Osiemdziesiątka dwójka. Obiecująco. Chyba w sicie. Jest w sicie dwuja. Elegancko. Bardzo fajnie. Sygnał na grosza. W kamieniu. Gdzieś. Nie, na garaża. Mamy kapsel garaża. Mamy kapsla. Ale jest jeszcze. Coś jest w sitku. dwadzieścia groszy. Sześćdziesiątka. Sprawdzamy. Zakopnięte. I kapsel. Kapsel w sicie. Zmieniłem program, to muszę wyciąć tę kapselę tu chyba teraz. O. Sygnał osiemdziesiąt dwa. Nie głęboko. Jeszcze w dołku.
Osiemdziesiątka siódemka. Już gdzieś na wierzchu. Bum, bum, patrzcie. To policyjny. Pięćdziesiątka ósemka. Chyba kopnięte. <laughs> Patrzcie to, ja. Stało się. Stało się, wleciało. Pięknie. To jest, ja wiem, to jest kwasia, kwasiaczek zwykły, bo tu punc żadnych nie będzie. Ale jaki ładny, kurde, jaki duży. No chociaż na mojego palucha tak, o. Elegancki. O. Zaraz go zakładam, zaraz będę nosił. Kwasiaczka, to jest tam koszt pewnie dziesięć złotych, ale nie włączałem, bo myślałem, że kopię zrywkę, bo sygnał taki sześćdziesiąt trzy. A to takie leciutkie, to jest na pewno szajs metal, ale ale ładna bransoleta. I to na pewno się zerwało, tam jest tego więcej pewnie. Ładna taka. Typowe aluminium, nie? Na, na, na zrywkę był. pięćdziesiąt w sicie. Elegancko. Idziemy dalej. sześćdziesiątka jedynka. I też chyba nie jest zbyt głęboko. Chyba w sicie. No w sicie, złotówa.
Teraz się zrobiła dziewięćdziesiątka szóstka. Kopnięte. Albo nie. Jest sicie. Złotówa z P R L-u. Nie, dwa złote. Dwa złote jagody. No, pierwszy raz to znalazłem. Do toreby. Następny sygnał taki. No takiego P R L-a. Nawet nie wiem, czy nie. To jest ten sam. Czy to nie jest ten sam dołek czasem. W sicie. Jest ten sam dołek. I następna, następny P R L-ek. Znowu dwa złote jagody. To komuś się z galotów kiedyś posypało. Osiemdziesiątka jedynka. Mamy w sicie. Dwuja. Sygnał siedemdziesiąt dwa. Piątkowy typowy. Oj. Ciężkie. Teraz sześćdziesiąt siedem sygnał. Jest piąteczka w sicie. Hihi. Elegancko. Sygnał osiemdziesiąt siedem. Kopnięte. Raczej.
O, coś widziałem już. Szkieło. Zabieramy. Pewno. Jest jakaś krągłość. Bazarek. Bazarek. Mamy. Tak dobrze. Jest. Zobaczcie to. Elegancko. Sreberko. To wszystko. Jest już trochę stary. Dać. Ewidentnie sreberko. Zerwało się zapięcie. Z poziom. Dobra. Lecimy dalej. Sygnalik osiemdziesiąt dwa. Pod pomostem. Chyba kopnięty. Jest dwuja. <laughs> No i słuchajcie, przyszedł czas na podsumowanie. Także patrzcie, co znalazłem. W bilonie to mamy około czternaście złotych. Podobają mi się te dwie perełki, bo jeszcze nie znalazłem tych jagódek nigdy. Jest pierwszy raz to znalazłem. No i na bum bumie z policji mamy ten pierścioneczek. Jest stali chirurgicznej, czy jakoś tak to się nazywa. Bardzo ładnie wygląda.
Tu jakiś tam szajs metal z serduszkiem dziecięcy. Tutaj mamy taką bransoletkę aluminiową, kawałek niej. Jakiś taki pierścioneczek też bazarek, chociaż jest dość ciężki. Muszę powiedzieć, że teraz w rękawiczkach dość ciężki się wydaje. Przeanalizuję to w domu, czy tu nie ma żadnej puncy. Chociaż nic nie widzę. No i wpadł stary srebrny łańcuszek z bozią. Albo aluminiowy, tego nie jestem pewien, ale raczej srebrny, bo aluminium to już by się pewnie rozpadło.
Także to by było na tyle w tym odcineczku. Więcej nic nie, <laughs> wam nie pokażę, bo więcej nic nie znalazłem. Chodziłem około czterech godzinek. Także myślę, że dużo chodziłem. Zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału. Zostaw łapkę w górę pod odcinkiem i daj komentarz. Może rozwinie się fajna dyskusja. Także do zobaczenia, cześć!